You know, girl.
Siemanko. <clears throat> Dzisiaj sobie zrobimy kolejne misje dla kasyna Woziego. Tak, idziemy do misji. Tu jest muzyczka, więc trzeba ją zagłusić. Jak widzicie, mam pełny pasek, znaczy powiększony pasek pancerza, bo zrobiłem, wykonałem misję, misję tego, no, policyjne, nie? Bardzo prosty sposób. Po prostu wziąłem sobie motor, załadowałem sobie pancerz i żyćko na pełno. Wziąłem S M G i po prostu zabijałem tych bandytów, e, strzelając z motorka policyjnego. I do dwunastego poziomu i mam pełen pasek pancerza. O, wybuchowa sprawa, zobaczymy. O, golfa gra, on jest ślepy. <laughs> Jak on widzi? Trafił!
Ha ha ha! The glorious sound of a Great shot, boss.
On przesunął, żeby trafił ten jego.
Thanks.
Not bad, Woozie.
So, the Sindacco family was behind the attempts to sabotage the militia.
No tak, dowiedzieliśmy się tego w poprzednim odcinku, tak.
Why it's only them and not the others.
Probably ain't just them. Rule of the streets, don't snitch.
Nie konfidenci.
What we need is to hit the Mafia casino. Yeah, go jack the place.
Hey, hitting a casino isn't like gangbanging. It's a whole different league.
Yeah, you right. It'll take some planning, but I'm down. She always wanted to pull a heist.
A, co to?
What the? Ah, padlock. Listen, you're gonna need a crew and some special equipment.
<laughs>
Yeah, it'll take some explosives. Always gotta blow up shit to pull a heist.
You know what? There's an open cast mine southwest of the city limits. They must have explosives.
I'll go peep it out.
O, ja pamiętam, co to będzie za misja. To będzie ciężka misja. Dobra, damy radę. Tylko auto potrzebuję. Jest tu, stoi tu coś. Bierzemy te szybkie. Aj, nie zdążyłem. Zielone, no nie. Dogoń go. Dobra, bierzemy inne. Kurde, takie fajne, szybkie auto było. Dobra, bierzemy tamte, też jest szybkie.
Get out the ride.
Wyłaź z wozu. Jedziemy. Nie ma radia, nie ma radia. Do kamieniołomu. Lecimy. Mogłem wam to nagrać, te policyjne, ale myślę, a po co? Chociaż fajnie było, chociaż nie za pierwszym razem się udało, ale się udało w końcu.
Było ciężko. Policja mnie łapała. Oczywiście robiłem tak, że sobie znalazłem punkty, gdzie były te gwiazdki, którą przed chwilą minęliśmy. Tam była gwiazdka. I sobie zmniejszałem poziom pościgu, bo wiadomo, pościg, mimo że misje policyjne, to cię policja goni. No dziwne to takie troszkę. Kurde, naokoło jadę. Dobra. Nie, mogłem wcześniej skręcić, ale dobra. Ale zakręt. Ale skok. A tu mogę skręcić? Dobra, nie. O, walnąłem w niego. Uwaga, uwaga. Jedzie lolwaga. Yo, yo, yo. No, mogłem tam wcześniej skręcić. Dobra, co tu trzeba będzie zrobić? Okej, bierzemy to auto. I lecimy tam na dół. Na roztrzaskanie się. Tak jest. Easy. Bierz to auto. Ale wskoczył.
Who's this asshole?
Jest. Wysiadaj.
What do you think you're doing?
Bierz dynamit.
Get away from that dynamite!
Mamy. Jeszcze więcej. Kurde, zaraz detonacja. Gdzie jest więcej? A tu, dobra. Dobra, mamy. Bieremy. Gdzie jest więcej lasek? Lasek. Laski mi w głowie. Tam, dobra. Dobrze, oni nie strzelają. Ochroniarza nie ma? Za minutę, kurde, nie zdążę. Dobra, bierz auto. Wsiadaj, szybciej, C J, szybciej.
Someone call security!
No wsiadaj, wsiadaj.
Where's your safety gear?
Kurde, ale emocje jak na grzybach.
Chill!
Gdzie jest ta trzecia laska? Czwarta znaczy się.
Who's this Asshole!
Kurde, zaraz detonacja. Nie zdążę. Nie wyrobię się za Chiny.
Someone call security!
Wjadę tu? W życiu. Za chwilę detonacja, nie zdążę. Będzie... Kurde, ciężka ta misja, ej. Ciężka ta misja. Tu jest, tak?
Who's this asshole?
Detonacja, no nie zdążę.
Someone call security!
dziesięć sekund. Bierz ją. Mamy. Udało się jednak. W ostatniej chwili. Dobra, wracamy stąd. O nie, ochrona! O kurde, mają ka- karabiny mają. Gdzie tu będzie droga ucieczki? Gdzie jest ten motocykl? A tędy. Gdzie jest ten motocykl? Wsiadaj, C J. Jedź do motorka. Wysiadaj, wysiadaj, bo spolisz się. Wysiadaj. Tak jest. Bierz motorek. Sunia przyszła. Co? Dlaczego? No nie. Jeszcze raz. Kurde, tak fajnie szło. Nie mogę zniszczyć ciężarówki. Kurde, tak fajnie szło. No wsiadaj, C J.
Who's this asshole?
Teraz się uda.
Hey, that's dangerous.
Zawsze musi mi coś nie wyjść. Gdzie jest ten dynamit? A tam. Jeszcze dwa.
Dawaj, dawaj.
What do you think you're doing?
Wysiadaj szybciej. Minuta.
Someone call security.
Nie, nie przejdę tędy.
Where's your safety gear?
Ain't no buses in my hood.
Someone call security.
Jeszcze jeden. Gdzie on jest?
What do you think you're doing?
A, okej. Mamy cztery. No, ochrona, już to wiem. A, o to chodzi. Tylko nie możemy zniszczyć tego wozu. R. Kurde, strzela do mnie. No wysiadaj. Wysiadaj. A chuj ze snajperki. Przepraszam za przekleństwo. Dobra, wsiadamy. I gdzie mam jechać? Po strzałkach, żeby uciec. O nie, dobra, udało się. Tu. Gdzie jest kolejna strzałka? Uf, uf. Dobra, zginął. Tu muszę zeskoczyć. Dobra, gdzie dalej? Tam, okej. O kurde. Ale jazda. Chciałem powiedzieć jaja. Jazda. Dobra. Skocz! Udało się, udało się. Uf. Fajna misja, ej. Szkoda, że się za pierwszym razem nie udało. Oj, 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 prawie by się nie udało. Gdzie dalej? Gdzie dalej? Gincie! Gdzie teraz? Tutaj. Tak jest, mamy to. Jeszcze będą mnie gonić? Czy mamy misję pasek wykonaną?
Delivery for Woozie. Hey, you be careful with that.
No, za drugim razem się udało. Misja zaliczona, siedem koła. I szacuneczek. Bierzemy motorek. Jedziemy zapisać grę. Chyba na dziś wystarczy emocji. Co myślicie? Coś mi się tak wydaje, że na dziś wystarczy. Gdzie ja jadę w ogóle? Uzupełnię sobie jeszcze pancerz po drodze. Wiem, gdzie to jest. Tutaj. O, ale skok. Tak, to trzeba wiedzieć, gdzie są bronie i tak dalej. Żeby nie musieć kupować co chwila. Tu jest pancerz. Zawsze tu będzie. Szkoły tego, bo tu jest szkoła motoru jazdy, nauki motorem jeżdżenia. To nie, to raczej nie będę robił. To nie jest potrzebne do... Oj, policja. Policja nam dokucza. Jak się nie od nas nie odczepią, to zaczniemy ich za... No. <laughs> O kurde, strzelanina. Groźnie, nie wtrącam się, nie moja sprawa. Jadę tylko zapisać grę, chcę bezpiecznie dojechać. Jak pamiętacie, miałem chyba z pięć tysięcy amunicji tego S M G. A mam tylko dwieście, no bo robiłem tą misję policyjną, nie? Dało mi to pancerz i na nie wiem co jeszcze. Chyba to, że jak będę zatrzymany przez policję, to mi nie zabiorą broni, coś mi się tak wydaje. Dobra, ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku w następnym dniu bądź za parę dni. Na razie!